Przyjechałem tu parę godzin już temu w innych sprawach, ale także w tej, żeby porozmawiać o konkretach. Czesław Rajda moje nazwisko. Pierwsze o rodzinie. Jedna żona, trzech dorosłych synów, troje wnucząt. W tej dziedzinie zrobiłem swoje. O pracy. czterdzieści lat mi minęło. W zakładzie, w którym kiedyś pracowało pięć tysięcy ludzi, na zgliszczach, do których doprowadzili między innymi liberałowie, mówiąc, że rynek to załatwi, pięćset osób. U sąsiadów było siedemset, siedem tysięcy osób, zostało sto. I żeby było śmieszniej, mimo że pracuję czterdzieści lat, to jak w kawale, który funkcjonuje od poniedziałku, prawdopodobnie popracuję do śmierci, bo mówili, że Ojciec Święty Niemiec odszedł na emeryturę, a Polak zmarł, czyli pracował do śmierci. Więc myślę, że my tak samo po waszej decyzji, że mamy pracę do sześćdziesięciu siedmiu, nie wiadomo co nas jeszcze czeka, też popracujemy do ostatnich dni. A teraz o inwestycjach. A to już jest sprawa dotycząca mojej służby, czyli tego, co według mnie, według mieszkańców, według samorządowców tego powiatu uważam za najważniejsze, a co tylko, albo wyłącznie, albo przede wszystkim od państwa zależy. Po pierwsze, mieszkamy w rejonie o kompletnym braku dostępności zarówno szlaków drogowych, jak i fatalnej inwestycji, fatalnych szlaków kolejowych. Nikt nie da nam pracy, ani nie zrobi inwestycji w terenie, do którego nie dojedzie. Beskidzka droga integracyjna należy legła w gruzach. Minister Nowak i cały sztab ludzi odpowiada, że nie wpisujemy na razie. Szlaki kolejowe, o których mamy odpowiedzi, że e, będą robione, ale przy naszym udziale samorządowców. Tylko że samorządowcom nie starcza w tym momencie już na zadania, które państwo jako rządzący, jako rząd wyznaczyliście tym samorządowcom, a jest nas tutaj na tej sali kilkanaście osób. Kolejna sprawa związana z inwestycjami. Wnioskuję i postuluję do państwa. Nie jest to głos mój tylko, ale także samorządowców funkcyjnych, czyli wójtów, burmistrzów. Bezwzględnie istnieje konieczność przedłużenia funkcjonowania możliwości y, zarówno parków, jak i stref ekonomicznych poza dwa tysiące dwudziesty rok. My w Polsce nie jesteśmy w stanie zaabsorbować tych wszystkich pieniędzy, jeżeli ludzie nie będą mogli inwestować swoich środków, często pożyczonych w strefach, ponieważ oni nie zdążą tego odpłacić, jeżeli zamkniemy funkcjonowanie stref.
I ostatnia z tych podstawowych spraw związanych z inwestycjami, z tym, po co Państwo zapra- co Państwo zapraszali. Proszę Państwa, nie może tak być w Polsce, że mamy kilka czy kilkadziesiąt organizacji ekologicznych. Często są to ekoterroryści, którzy blokują te inwestycje wieloma swoimi pociągnięciami. Należy tak prawo do... Jestem za y, przestrzeganiem równości szans zarówno żyją, żyjątek, roślin, jak i ludzi. Nie może być tak, że ludzie umierają, dzieci z głodu przymierają, a my lepiej traktujemy zwierzęta i roślinki. I ekoterroryści blokują nam możliwość y, zwiększenia pracy. Nawet mamy taki przykład w naszym powiecie, że cztery lata inwestycje y, i gondole wiszą na słupach, do tego momentu trwają prace w sądzie. To są te sprawy według mnie najważniejsze. Teraz przechodzę do pana działki, panie ministrze. To nie jest pana wina do końca jako ministra, ale to przy przyzwoleniu pańskiego rządu, także w tych Wadowicach, w tym sądzie zlikwidowano sąd pracy i zlikwidowano y, sąd gospodarczy. I teraz przedsiębiorcy, którzy mają tworzyć miejsca pracy, są na drodze z Andrychowa, z Wadowic i z terenu do Krakowa przy rondzie Mogilskim i oczekują na swoje decyzje w swoich sprawach czasem trzy cztery razy, bo tak, tak czy nawet pięć razy więcej niż w tych Wadowicach.
To ja sobie pozwolę w pierwszej kolejności w kwestiach tych najbardziej lokalnych, Beskidzka droga integracyjna.
Pytanie, to może popchnąć sołtys
Powiem tak, to jest temat, który leży mi głęboko na sercu, temat, który no, kilka lat temu w pewnym sensie żeśmy zaprzepaścili, ponieważ nie było zgody co do wytyczenia szlaku tej drogi, no, między innymi w tej gminie, w której się znajdujemy.
to terenu Beskidzkiej Integracyjnej Jadwiga przyznała, że zostali zaprzepaścili szansę.
I to jest jakiś problem, który odsunął tą inwestycję no, z takiej realnej drogi realizacji. Ponieważ ja tym tematem się zajmuję, rozeznanie idzie w tym kierunku, że w tej chwili pewne decyzje środowiskowe do końca tego roku będą wydane. W małopolskim planie zagospodarowania są wytyczone pewne szlaki, które umożliwiają przebieg tej drogi również w gminie Wadowice. No jest kwestia determinacji, no i ostatecznej oczywiście zgody na wpis, wpis inwestycji, które będą realizowane w, w najbliższym czasie. Do tej pory tej inwestycji nie było. Myślę, że gdzieś tu pojawia się konkretna nadzieja, jeżeli chodzi o fundusze Unijne. Natomiast ja chciałam tak gorąco zaapelować, że bardzo wiele zależy od tej naszej zgody tutaj lokalnie poszczególnych gmin i mieszkańców w przeprowadzeniu tej trudnej, najbardziej potrzebnej inwestycji. Odnośnie szlaków kolejowych, z mojej wiedzy na dzień dzisiejszy rzeczywiście no, jest pewien problem w tych planach, które wynikają z przedsięwzięć planowanych przez Urząd Marszałkowski. Gdzieś ta kolej na południe, tu w tym kierunku, no, nie ma najlepszych notowań inwestycyjnych. Niemniej no, temat jest otwarty i, i na pewno w tej sprawie będę jeszcze interweniował.
Ale do, do całego szeregu problemów, które Państwo podjęliście, chcę się odnieść, bo to są bardzo ważne problemy. Pan radny Grajda, tak? Nie, nie Rajda. W, zarzucił nam decyzję o podniesieniu wieku emerytalnego. Chcę Państwu powiedzieć, że z niewielu decyzji, które podjąłem jako parlamentarzysta w ciągu tych siedmiu lat mojej działalności, jestem tak dumny jak właśnie z tego. Dlaczego? W systemie ubezpieczeń społecznych, w systemie emerytalnym obowiązuje tak zwana zasada solidarności pokoleń. Ja nie pracuję na swoją emeryturę. Ja pracuję na emeryturę mojej mamy. Moja mama z kolei pracowała na emeryturę swoich rodziców. Na moją emeryturę pracować będą dopiero moje dzieci. Tak jest w ogromnej większości krajów na świecie. Są nieliczne wolnorynkowe, takie skrajnie wolnorynkowe kraje, tam jest inna zasada, każdy pracuje na siebie, a to jest dosłownie parę takich krajów na świecie i w Polsce nie da się tego wprowadzić, no bo co najmniej jedno pokolenie trzeba byłoby zostawić bez emerytur. Otóż jest zjawisko fantastyczne.
No, inflacja była i administracja ZUS-u przede wszystkim.
Wydłuża się czas życia.
Złą, złą strukturą.
Średni czas życia dzisiaj zbliża się już do osiemdziesięciu lat, co oznacza, proszę Państwa, że za lat kilka czy kilkanaście tych, którzy są już w wieku emerytalnym, byłoby albo będzie więcej niż tych, którzy e, pracują. Mówiąc krótko, ten system zbankrutowałby, o ile byśmy nie podnieśli wieku emerytalnego. Dzisiaj to jest sześćdziesiąt siedem, a ja Państwu ręczę, że jakaś koalicja następna, zbudowana być może przez tych, którzy dzisiaj krytykują naszą decyzję o podniesieniu wieku emerytalnego, i tak jeszcze bardziej podniesie ten wiek emerytalny.